Robię sobie porządek w moich szpargałach i zobaczcie, co tutaj odkryłem. Po prostu najlepsze gumy świata. Stare relaksy i stare mansy to jest po prostu mistrzostwo. Zobaczcie, jak ta guma się leje. To są chyba jedne z pierwszych gum po tych twisterach zwykłych, białych i seledynowych. Później wychodziły takie, można powiedzieć, w kształcie rybki, przypominające rybkę, takie 2D można powiedzieć. I to już fajnie zamiatało, to już był szał. To jest mistrzostwo świata. Jankes od Relaksa. Zobaczcie, jak to się leje. Tutaj jeszcze są stare Predatory Mansa. To jest też świetna guma. Zobaczcie ten ogonek, on się całkowicie kładzie. Stary Mansik. Predator, chyba Predator, zamazane. Stare relaksy, ale kopytka, fajne odkrycie. Musimy te pudełko w tym roku jeszcze testować. I to jest moja ulubiona. Mała rybka od Mansa. Mistrzostwo świata. To jest okoniowe po prostu pudełko marzeń. Będziemy to sprawdzali. Macie jeszcze takie pudełka? To jest mistrzostwo. I zobaczcie, jakie kolory, nie? Tutaj wszystko jest w naturze, nie ma żadnych udziwnień. Wtedy to teraz wszystko w zielone, a kiedyś w białe.